O krok od tragedii na stacji paliw Intermarche w Bielawie. W czwartek w godzinach popołudniowych kobieta w wieku około trzydziestu pięciu lat chciała podpalić dystrybutor paliw.
Rzucała zapałkami odpalonymi, pierw butle gazowe. Yy, tutaj zwrócili jej uwagę. Poszła do dystrybutora, wzięła pistolet, chciała puścić paliwo, odpalić zapałki, powiedziała, że wszystkich wysadzi w powietrze. Wszystko jest nagrane, są kamery, wszystko, wszystko widać. No dobrze, że byli ludzie. Zareagowali. Pan jeden, który wcześniej tankował gaz, podleciał do niej, zabrał jej pistolet z dystrybutora, zabrał zapałki i pogonili ją.
Policja poszukuje tej osoby?
No przypuszczam, że tak.
Tylko dzięki interwencji klientów nie doszło do tragedii. Kobieta po całej akcji, zanim przyjechała policja, oddaliła się z miejsca zdarzenia.